Trenerze, w sobotę spotkają się dwie drużyny, które w ostatniej kolejce przegrały swoje mecze. Każda będzie chciała wyjść z tego spotkania z punktami. To będzie kolejny taki ciężki, ostry mecz na noże.
Tak jak każdy i to, że i oni przegrali na wyjeździe, i my przegraliśmy na wyjeździe. Tylko to już inny mecz, nowy rozdział i tu musimy po prostu podejść do tego z zimną głową, bo za dużo było niewykorzystanych sytuacji w meczu z, w Opolu, własnych błędów technicznych, wyrzuconych piłek, tam w aut, nieprzygotowanych rzutów. A przegraliśmy tylko jedną bramką i to te rzeczy zadecydowały też. Także, a tu już kolejny mecz i oni tak samo mm, będą chcieli zdobyć te trzy punkty, tak jak i my, ale mówię, teraz każdy mecz jest ciężki, każdy teren jest y, trudny, my musimy po prostu wychodzić i robić swoje.
E, oczywiście, że to będzie ciężki mecz. Będziemy grali na wyjeździe, gdzie naprawdę ciężko się tam gra. I no chyba od kiedy gram w Chrobrym tylko raz tam wygraliśmy, to na pewno będzie e, ciekawe widowisko, ale jeżeli wyjdziemy skoncentrowani, zimną głową, to wygramy ten mecz.
Do tego meczu w Kwidzynie przygotowywaliście się jakoś specjalnie, trenując jakieś konkretne, nie wiem, zagrywki, obronę i tak dalej?
Nie, specjalnie nie, trenujemy, nie trenowaliśmy. Po pierwsze, nie było za dużo czasu, bo w poniedziałek mieliśmy mecz z Opolem, a w sobotę już gramy z Kwidzynem i w piątek wyjeżdżamy do Kwidzyna. Także, tak można powiedzieć, wtorek, środa, czwartek, trzy dni na to przygotowanie. Oprócz tego parę takich lekkich urazów po meczu z Opolem, plus wypadł nam Kuba Adamski, który ma mocną grypę. I tak za, za bardzo dużo czasu nie ma, ale oczywiście ćwiczymy i obronę, i atak. Oglądaliśmy wideo, ich obronę, nasz, ich atak i to nad tym będziemy pracować i żeby to zaowocowało później i przyniosło efekt na mecz.
Nie, przygotowaliśmy się jak do każdego innego meczu, zaczynając od wideo do, do treningu na hali, trenując, szlifując obronę i atak.
Czy ta atmosfera przed tym meczem, na meczu będzie taka bardzo mocno bojowa już od momentu, jak wsiądziecie do autobusu w piątek?
Mam taką nadzieję, że chłopaki też dają. Zdałem sobie sprawę, że przegraliśmy mecz po karnych z Gdańskiem, przegraliśmy mecz z Opolem, trochę gdzieś na własne życzenie, bo po własnych błędach i zamiast tego, żeby mieć trochę spokoju, to teraz No, nie można powiedzieć, że jakaś presja, ale już jest trochę za ciasno w tej tabeli i żeby na koniec tej rundy zasadniczej zająć jak najlepsze miejsce, to musimy teraz już zacząć zdobywać te punkty i nie możemy ich tracić. I mówię, jeżeli nie będziemy popełniać takich głupich błędów własnych w meczu, no to wszystko będzie dobrze.
<laughs> Myślę, że jak na każdy mecz atmosfera będzie dobra i damy z siebie wszystko, żeby wygrać ten mecz.